Cześć, nazywam się Julita Kotecka i to ja stworzyłam dla Was plan, w którym przygotujecie się do maratonu warszawskiego. Ponieważ w planie znalazły się ćwiczenia sprawnościowe, ogólnorozwojowe dla biegaczy, chciałabym w tym filmiku pokazać Wam, jak te ćwiczenia wykonywać poprawnie, jakich błędów przede wszystkim unikać. Za kamerą usłyszycie głos trenerski, który będzie instruował i właśnie nakreślał rzeczy, na które powinniście zwrócić przede wszystkim uwagę. Zwróćcie uwagę na to, że ćwiczenia sprawnościowe są podzielone, trening sprawnościowy jest podzielony na dwie części, część A i część B. Najpierw wykonujecie wszystkie serie części A, następnie wszystkie serie części B. Możecie także ten plan modyfikować pod siebie, na przykład zwiększając liczbę serii, bądź zmniejszając ją, jak również na przykład dodawać obciążenie różnego rodzaju utrudnienia. Także zapraszam i mam nadzieję, że skorzystacie.
Ćwiczenie numer 1. Zaczniemy od marszu A w miejscu. Zakładacie gumę miniband na stopy i pracujemy sobie w miejscu. Zwróćcie uwagę na prawidłową postawę, czyli ściągnięte łopatki, mocno spięty brzuch oraz przede wszystkim pracę kolan na wysokość biodra, jak również na ułożenie rąk. Staramy się nie prostować rąk w stawie łokciowym. Pokaż teraz błędy. Właśnie tego unikamy. Staramy się cały czas utrzymać. Hop, teraz pokaż prawidłowo. Tak jest. Ćwiczenie numer 2. Guma miniband wędruje powyżej kolan i pracujemy krokiem odstawno-dostawnym. 15 kroków w prawą stronę, 15 kroków w lewą stronę. Staracie się utrzymać cały czas kolana wypchnięte do zewnątrz, dzięki temu aktywujemy pośladki, patrzymy się przed siebie, łopatki ściągnięte i biodra wychodzą mocno do tyłu. To, czego chcemy uniknąć, to wysuwanie kolan daleko przed linię palców. Pokaż teraz błąd. Ciach, tego chcemy uniknąć. Pilnujemy cały czas bioderek z tyłu. Ćwiczenie numer 3 to tak zwane dzień dobry. Możemy to wykonać bez żadnego obciążenia. Ruch polega na mocnym wypchnięciu bioder do tyłu, pochyleniu całego tułowia i dzięki temu aktywnie rozciągamy całą tylną taśmę. Możemy to ćwiczenie utrudnić poprzez dodanie oporu dzięki gumie. Zakładamy ją na stopy oraz kark. Sam ruch nie zmienia się. Zwróćcie uwagę na to, żeby ciężar ciała był na piętach, a kolano nie porusza się do przodu. Zostaje cały czas w miejscu, jedynie biodra wyjeżdżają mocno do tyłu. Pamiętajcie o mocno napiętym brzuchu. Kolejne ćwiczenie to tak zwana deska, czyli plank, podpór na przedramionach. W tej pozycji pilnujcie, żeby barki były w linii z łokciami, stopy są mocno złączone, ściskamy pięty, dzięki czemu zaktywujecie jeszcze bardziej pośladki, jak również cały czas wciągamy pępek w kierunku do kręgosłupa. Utrzymujecie tą pozycję przez 30 sekund. Z tego płynnie przechodzimy do planku bocznego.
Wersja podstawowa, stopy są złączone. Wersja trudniejsza, noga wędruje do góry lub dodatkowo jeszcze ręka idzie w kierunku sufitu. 15 sekund na prawej stronie, 15 sekund na lewej i to jest cała pierwsza seria. Część B naszego treningu zaczniemy od zakroków naprzemiennych. Pierwsza wersja bez obciążenia, pracujemy na przemian prawa, lewa noga, wychodzimy mocno do tyłu. Zwróćcie uwagę na to, żeby kolano nie uciekało nam do środka, jak również z perspektywy z boku patrzymy, żeby kolano przednie zostawało tak naprawdę w miejscu. Wychodzimy bardziej biodrami do tyłu i nogą zakroczną. To jest wersja podstawowa bez żadnego obciążenia. Wersja trudniejsza, która jeszcze dodatkowo angażuje obręcz barkową, jeszcze mocniej stabilizuje nasze ciało, to hantelek nad głową. Dodatkowo wychodzimy kolankiem najpierw do góry, dopiero jest wyjście do tyłu. To zmusza jeszcze naszą stopę do pracy, jak również wszystkie mięśnie stabilizujące naszą postawę. Ćwiczenie numer 2 to plank boczny z rotacją. Tutaj bardzo mocno też zaangażujemy łopatki i całą górę ciała. Sięgamy sobie ręką jak najdalej pod ciało, następnie ściągamy łopatki, łokieć wychodzi za ciało. Możemy sobie to ćwiczenie utrudnić, dodając niewielkie obciążenie oraz wychodząc ręką do sufitu. Tak jest. Kolejne ćwiczenie to martwy ciąg na jednej nodze. Możemy to wykonać bez obciążenia. Pracujemy przeciwna ręka, przeciwna noga. Utrzymujecie równowagę i dopiero wtedy zaczynamy zejście do dołu. Spójrzcie bokiem na tą pozycję z obciążeniem. Ok, wtedy, tak jak mówiłem, przeciwna ręka, przeciwna noga. Jeśli trzymamy ciężarek w prawej dłoni, lewa noga jest nogą postawną. Wzmacniamy cały tył uda, mięśnie pośladkowe oraz plecy. Spójrzcie bokiem. Kolano może być delikatnie ugięte, ale chcemy zachować całe ciało w jednej linii, czyli głowa, nasz tułów oraz noga, która wędruje do góry, jest w jednej linii. Ostatnie ćwiczenie to przysiad i tak naprawdę jego różne wersje. Zaczniemy od podstawowej wersji przysiadu, czyli klasyczny air squat. Ciężar ciała ustawiony na całej stopie, kolana wędrują w linii z palcami. Wersja trudniejsza. Dodajemy sobie gumę mini band nad głową. Jest to przysiad overhead squat, który jeszcze lepiej poprawi nam nasze zakresy ruchu i na pewno sami się o tym przekonacie. Wersja trudniejsza, bardziej siłowa to goblet squat. Trzymamy obciążenie przed klatką piersiową. Sam ruch nie zmienia się.